Drodzy bracia i siostry, uczestnicy inauguracji w Akademii Katolickiej w Warszawie, którą jak co roku rozpoczynamy od mszy świętej. Drodzy księża biskupi, księża profesorowie, studenci, świeccy i klerycy seminariów warszawskich, ale także seminariów afiliowanych spoza Warszawy, Drohiczyna, Siedlec, a nawet Częstochowy i Krakowa. Nie wymieniam świadomie Łowicza wraz z obecnym tu biskupem Andrzejem, ponieważ od tego roku stanowi istotną cząstkę i część naszego warszawskiego seminarium, za co dziękuję osobiście. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i cieszę się, że tak licznie uczestniczymy w tej mszy świętej inauguracyjnej. Tak jak to już powiedział obrazowo ksiądz rektor na początku, chcemy prosić o dobry, owocny i błogosławiony nowy rok akademicki. W tym roku chciałbym dodać do tej intencji szczególny sposób modlić się o lepszą jeszcze współpracę świeckich i duchownych na uczelni, tak trochę w duchu synodu, który trwa w Kościele. Co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? To pytanie niewątpliwie najważniejsze dla człowieka o ostateczny sens naszego życia. Podsuwa nam to pytanie dzisiejsza Ewangelia i pytający Jezusa uczony w Piśmie. Nie przyszedł do Jezusa z pytaniem banalnym. Jezus odpowiedział także bardzo poważnie. Co czytasz w Piśmie? A on: będziesz miłował Boga swego całym sercem, a swego bliźniego jak siebie samego. To czynia będziesz żył. Uczony jednak nie daje za wygraną i stawia pytanie, a kto jest moim bliźnim? Niejako chcąc przedłużyć ten dialog. I słyszy odpowiedź wspaniałą opowieścią i przypowieścią o miłosiernym Samarytaninie.
Idź ty czyń podobnie. Człowiek współczesny, wbrew pozorom, myśli o nieśmiertelności w życiu i o życiu wiecznym, choć niekoniecznie idzie z tym pytaniem i z tym problemem do Jezusa Chrystusa. Bogatsi, możni tego świata myślą o hibernacji do czasu większych jeszcze postępów medycyny. Inni stosują takie czy inne koktajle nieśmiertelności. A jeszcze inni idą do ludzi nauki, wiążąc nadmierne nadzieje na przykład ze sztuczną inteligencją. Czymże jest bowiem próba wyprowadzenia świadomości, rozumu, ktoś powie duszy ludzkiej, ze śmiertelnego ciała człowieka i wprowadzenia w świat maszyn, utrwalenia w takiej czy innej Dolinie Krzemowej. A czymże są także te wszystkie te i inne transhumanizmy? Wszystko to w jakimś sensie jest ułomnym szukaniem nieśmiertelności. I świat nauki, najtęższe głowy nie są oczywiście w stanie zapewnić tych podstawowych potrzeb człowieka. Dlatego przychodzimy dzisiaj z wiarą do Jezusa Chrystusa. To On właśnie powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, będzie żył na wieki. On mówi uczonemu: idź i ty czyń podobnie, konkludując przepiękną przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Przy okazji odpowiedział mu także na pytanie, kto jest moim bliźnim. Każdy potrzebujący człowiek. Wiemy, że tych pierwszych dwóch, którzy mieli pomóc w pierwszej kolejności, przeszło i minęło potrzebującego. Pomógł ten trzeci, który był obcym. Z tym problemem także się spotykamy dość często we współczesnym świecie, choćby w całej dyskusji, rozmowie na temat uchodźców, migrantów, którym jako ludziom, jako bliźnim trzeba pomagać, nie tłumacząc się, że to nie nasz. I tu nie pomogą żadne referenda. Bracia i siostry, profesorowie i studenci, Znamienne jest pierwsze dzisiejsze czytanie, którą doskonale znamy jako piękną, dydaktyczną opowieść o Jonaszu i Niniwie. Ten posłany przez Boga człowiek do grzesznego, wielkiego, ówczesnego miasta postanawia uciec od tego zadanego mu problemu. Wiemy, jak się kończy to jego ucieknięcie na okręt, którym chciał wyjechać z miasta. I wiemy doskonale, że Pan Bóg tak doprowadził w tym opowiadaniu biblijnym do swojego celu. Niniwa się nawróciła wtedy, kiedy zrozumiał Jonasz, jaka jest jego misja i jakie jest jego powołanie. Bracia, idźcie do Niniwy współczesnego świata. Nie uciekajcie od wielkich wyzwań współczesności. Nie zamykajcie się w żadnym getcie. Jako uczelnia, uczelnie w ogóle, jako Akademia Katolicka, wnoście w ten świat nadzieję. Pomóżcie ludziom stawiać zasadnicze pytania o sens i odpowiadać na nie rozumnie i refleksyjnie, także z wiarą Kościoła, którego głoszenie Ewangelii, głoszenie nadziei jest głównym zadaniem. Także na uczelniach naszego miasta Warszawy, a zwłaszcza na uczelni kościelnej czy katolickiej. I dlatego o wypełnienie tego formacyjno-ewangelizacyjnego zadania Uczelni Nauk Kościelnej Katolickiej módlmy się gorąco w czasie tej mszy świętej, którą sprawujemy.